Siemaneczko kochani, to już ostatnie chwile przed osiemnastym, przed wyborami, które za chwilę będą, gdzie będziemy mogli w końcu zdecydować, czy nam się wszystko tutaj w tym kraju podoba, czy nie. Czy będziemy głosowali za obecnym systemem, można powiedzieć, tudzież nie. No i jedyna z niewielu okazji, jakie mamy na co dzień, rozwalenie tego, co mamy obecnie, czyli tego systemu. Jeśli będziecie w stanie i będziecie chcieli przełamać ten duopol, no to wiecie, na kogo głosować. No ja też będę na niego głosować, rzecz jasna. Choć tutaj co niektórzy widzę, że są bardzo też za, za Braunem. Ja się nie dziwię, nie dziwię się. W każdym razie może w tym wypadku rozważcie troszeczkę może zagłosowanie jednak na tego trzeciego kandydata, na Sławka, ze względu na to, że nawet jeśli za nim nie jesteście w stu procentach i wolicie Brauna, bo rzecz jasna wydaje mi się, że nawet już ci, którzy są za duopolem, no to już tego się raczej nie przełamie w pierwszej turze, ale jeszcze z niektórymi jest szansa, tak samo z wyborcami Hołowni, no to macie jeszcze możliwość zastanowienia się, czy faktycznie chcecie kontynuować ten duopol, no bo głos na Brauna czy na Hołownię będzie sprawiał jednak nadal, że będziemy tkwić w tym wszystkim, a jednak jest jakaś szansa za tym, żeby to przełamać i wprowadzić Sławka do drugiej tury. Jeśli to się stanie, no to rzecz jasna, każdy z Was już wie, że w drugiej turze Mentzen po prostu wygrywa, ma największe szanse spośród wszystkich kandydatów na przełamanie duopolu. I mam nadzieję, że wszyscy to pamiętają, wszyscy się będą tego trzymać. Tego Wam życzę, na razie strzałka, cześć!